Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Przyjechałem oglądać BMK. Części do BMK, bo to ciężko nazwać na razie samochodem. No ale dobra, nie po to się tu spotkaliśmy, bo Lambo zaczęło przypominać Lambo. No samochód na razie, ale idziemy w kierunku Lambo. Sporo się działo ostatnio.
To jest wstęp.
To jest wstęp.
To jest wstęp. Dobrze. <laughs> Później zobaczycie na materiałach, jak to się działo. Lambo wygląda w tej chwili.
No możemy pokazać, jak wygląda.
W tej chwili przechodzimy do pasowania wszelkiego rodzaju galanterii, nie galanterii, poszyć zewnętrznych.
Poszyć.
Zawieszenie Sławek w tej chwili już to zaczął tutaj nam kompletować.
Kompletować.
Musimy Patryka poprosić jeszcze o podjęcie decyzji, co robimy z tą piastą.
Mhm.
Jedną. Jedna jest do regeneracji bądź do wymiany, tak?
Tak. To się, losy jej się będą ważyły. No i co? No to jak już będą poszycia, będziemy pasowali poszycia, to już naprawdę zacznie wyglądać jak samochód. Tam chłopaki w Poznaniu walczą, ale jest trochę tematów pod górę, natomiast to już będziemy nagrywali może niezależnie, bo jest jakiś pomysł, trzeba się wybrać do Włoch, ale to już niedługo.
O, ale zostają tuleje, jeżeli te będą, czy zostają te, które są?
No właśnie, sprawy się też jeszcze ważą, bo niektóre elementy są po prostu niedostępne do auta i musimy się wspomóc wsparciem włoskim, ale na szczęście pomoc na dłoni jest, więc tylko trzeba polecieć i podobierać różne rzeczy.
No tak, a Patryk jest teraz gdzieś w świecie, tak?
Patryk jest w świecie, ale to wiesz, no pomocne dłonie są, także będziemy to jakoś zdalnie realizować.
Pewnie zastanawiasz, widzisz, to wszystko bardzo ładnie nam się zgrało. Mastyki, które uszczelniły nam wszelkiego rodzaju łączenia.
Tak.
Te przełamania, które mają służyć jako kontrolowana strefa zgniotu, one w tej chwili troszeczkę straciły swój kształt, jest w nich mastyka.
Odcinek bez Patryka, pewnie nie ostatni, bo następny pewnie też jeszcze bez Patryka. Teraz to on śpi, to możemy tutaj, wiesz, pozwolić sobie. <laughs> No myślę, że śledzi, myślę, że śledzi. Ale może mu Robert nie zdradzi, może odetnął mu YouTube'a tam daleko i przyjedzie na gotowe, kto wie. <laughs>
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
Lambo w tej chwili zabezpieczamy tą podłogę, o którym to zabezpieczeniu cały czas mówiliśmy. Mamy zrobione mastyki. To, co widać tutaj te ślady po pędzlu pod Pod barankiem to jest właśnie mastyka, jeszcze tutaj gdzieś resztki widoczne. Wszystkie te nity mamy zabezpieczone, wszystkie łączenia pozabezpieczane po to, żeby wilgoć tam nie miała dostępu. Na górze, na dole wszystko jest pouszczelniane. Na całą podłogę jeszcze idzie warstwa raptora, kobry, <laughs> jakkolwiek by to zwał. Jest to baranek dwuskładnikowy z utwardzaczem, twardy poliuretan, także to spokojnie nam tutaj będzie pełniło funkcję zabezpieczenia przed kamieniami. Jednocześnie troszeczkę wytłumi. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, tutaj podłogę bagażnika i wnętrze, tutaj już podłogę uszczelniliśmy, ona jest całkowicie nowa, dlatego jest to, co jest.
Zdrówko panu.
Grzesiek wszystkim zdrówka. <laughs> Podłogę uszczelniliśmy, jest wszystko to, co tutaj mamy nowe, dokładnie zabezpieczone. Natomiast tutaj w profile, pod profile pójdzie wosk po to, żeby pomiędzy blachą a klatką bardzo dobrze nam to wszystko spenetrował i zabezpieczył przed wilgocią. Komora silnika tutaj wymagała tylko zabezpieczenia mastyką w miejscach, które widać na załączonym obrazku, czyli wszystkie te szwy, spawy są już zabezpieczone. Łukasz, tu mamy jeszcze ten narożnik, tu jest drugie łączenie, widzisz? Trzeba będzie to poprawić, to samo tu na dole. Też jeszcze trzeba to uszczelnić. No i co tam, panie Grześku?
Wszystko dobrze, wszystko dobrze. Ku lepszemu.
Kiedy Lambo składamy?
Będzie mi to dane.
A czemu ma być ci nie dane?
Wiesz, życie się toczy różnie.
Planujesz znów jakiś wypadek?
Ja nie planuję. Naprawdę nic nie można przewidzieć.
Jeszcze pewnie niektórzy będą się zastanawiali, dlaczego robimy tym pistoletem i nie przykręcamy gotowców do gotowych pojemników litrowych do tego pistoletu, do baranka, bo do tego to służy. W tej wersji robimy szybciej, robimy więcej tego materiału, dużo więcej, na dużo dłużej nam to wystarcza, nie musimy co chwilę mieszać tego produktu z utwardzaczem.
No i w ogólnym rozrachunku jest szybciej. Jeszcze na sam koniec, już po montażu ostatecznym, i tak na to wszystko pójdzie środek, który zabezpieczy nam to przed wilgocią. <clears throat> Jakaś masa bitumiczna, która jeszcze dodatkowo na tym baranku nam stworzy ochronną powłokę. Myślę, że to auto już nie będzie mogło za szybko zakorodować. Dobra, baw się, Łukasz. Czekaj, robiąc puszkami litrowymi, już byśmy mieli jedną puchę do wymiany, tak? W tej chwili mamy tutaj zrobione 2,30, bo to jest kubek 2,30, no prawie 2,5 litra, czyli dwa razy, na dwa razy dłużej nam to wystarcza, nie musimy tak biegać. Może nie wygląda to zbyt, zbyt pięknie, ale ten, kto robił, kto zmieniał co chwilę <laughs> bańki, ten wie, o co chodzi. Dobry panie Grześku, gdzie masz brodę?
Dobry, dobry. Mam brodę, no.
Już wyglądasz normalnie. Już nie Kalidow, nie Rumcajs, co tam Cypisek. Ale jesteś pierwszym człowiekiem, i to jest prawda, którego broda odmładza. Dzień drugi, wszystko ładnie nam wyschło, czyli ten baranek wczorajszy. W tej chwili lakierujemy całe Lambo lakierem poliuretanowym na czarno, czyli elementy, które w tej chwili będą polakierowane, one już docelowe takie zostają, czyli komora silnika, podłoga bagażnika, dach od wewnątrz, wszystko to, co mamy tutaj widoczne, nieoklejone, to będzie czarne. Łukasz zaczął jakiś czas temu, jeszcze trochę mu zejdzie. To jest mat, półmat, jakie to, co tam było? 100% chyba mat, nie? Tak jak było w oryginale. Tak, wszystko to pójdzie w czarny mat, tak jak to było w oryginale. Dwie warstewki, po to, żeby wszystko ładne, czarne było. To, co mamy pod spodem, to jest poliuretan, to jest epoksyd, który jest zmatowany w tej chwili, także Zabezpieczenie będzie antykorozyjne 100%. Lakier, którym to robimy, ten poliuretan z Celemixa akurat w tym przypadku, dlatego że sam Pepeg nie produkuje tego. No Celemix też jest firmą, mniejszą firmą PPG, należącą do PPG. Sam Pepeg nie produkuje tego, dlatego robimy to Celemixem, czyli materiałem pokrewnym DTM, czyli Direct to Metal, farba, która może być nakładana bezpośrednio na metal. Tutaj przy okazji chłopaki przynieśli jakieś tarcze, osłony, które będą też malowane, są elementy wypiaskowane i one też zostaną zabezpieczone DTM-em. I tutaj malujemy całą podłogę, to co wczoraj robiliśmy od spodu również dzisiaj zostanie przykryte kolejną warstwą, czyli warstwą tego poliuretanu. Robiliśmy sam dół, tylko jak widać tutaj, tam gdzie będzie najbardziej narażone na różnego rodzaju uszkodzenia mechaniczne, na odbicia kamieni. Tej kratki jeszcze, ramki jeszcze nie robiliśmy, zrobimy ją osobno na samym końcu, dlatego że musimy dopasować zderzak, błotniki i jest szansa, że to co mamy tutaj, na przykład takie delikatne spawy, będziemy musieli to jeszcze tutaj uciąć, także tutaj istnieje ryzyko, że będziemy to musieli przeciąć. Malujemy to dlatego całość w tej chwili, żeby postawić to na kołach i już do tego nie wracać. I nawet jeżeli zajdzie konieczność przecięcia w tych miejscach i lakierowania punktowego, to i tak będzie mniej czasochłonne i pracochłonne niż byśmy mieli to teraz ustawić, później ustawić wszystko ładnie, wszystkie elementy, błotniki zawieszeń na kołach, na zawieszeniu, błotniki drzwi, maski i później to rozbierać po to, żeby pomalować. Dlatego ten etap tutaj robimy pierwszy, czyli malujemy całość ładnie i później bierzemy się za pasowanie. Obrotnica jest o tyle dobra, że Łukasz sobie tutaj obróci pod każdym kątem i te kratownice, te wszystkie profile będą możliwe do wylakierowania z każdej strony. Tak, tutaj widzicie, Łukasz maluje z tamtej strony, z mojej strony tutaj wiele rzeczy jest takich niedomalowanych, ale przejdzie sobie w moje miejsce później i to wszystko poprawi, ewentualnie obróci auto do góry nogami, kołami, jak zwał, tak zwał, i wtedy będzie wszystko Możliwe do domalowania. Auto było obrócone w jedną stronę. W tej chwili po przekręceniu na obrotnicy widzimy te wszystkie niedomalowania. Tam gdzie jest biały kolor, tam trzeba będzie to poprawić. W tej chwili bardzo ładnie to widać. Te zawiasy, Łukasz, musisz całe odłożyć i pomalować. Całe otworzyć i pomalować.
To tam pistolet z tym wielkim łukiem to średnio wchodzi, to nie wiem, czy nie zmniejszymy albo kubka, albo to.
Co? A, no ale zawias się otwiera, ty no.
No on się otwiera, ale tam od tamtej, od wewnętrznej strony, no nie ma dojścia do niego. No to...
No chyba, że je zdejmiemy później. No tak, tutaj mamy dolną część progu. Do wymalowania. Spód zrobiłeś, tak? Już na raz?
Jedną stronę tamtą, górną, teraz tak.
No i nadkole, bo się błyszczy, widzę.
Tak.
Nadkole jest na razie bez kobry, tak?
Bez kobry, tamto w kobrze, to bez kobry.
Opowiadam o tych właśnie niedomalowaniach, które w tej chwili widać. I w walce, z którymi pomaga nam obrotnica. Tutaj mamy drugą stronę tych profili też one są.
No i tak są takie miejsca, że i tak będzie trzeba pewnie gdzieś tam pędzelek wsadzić, no bo wewnętrzne
I tak finalnie będziemy wszystko poprawiać pędzelkiem. Tak jak ten otwór chociażby tutaj.
Bo to... Bo tam się nic nie.
No ciężko jest tam pomalować, ewentualnie nawet jak domalujesz, to pozlewasz wszystko i to wygląda bardzo nieapetycznie, nieatrakcyjnie. Ale myślę, że to już kolor
Nie apetycznie, nic sobie nie
bardzo fajny. Nawet jeżeli jakieś rzeczy tutaj będziemy musieli później przerobić, pospawać, czy coś przy montażu wyjdzie, to sobie pomalujemy jeden element bądź kilka elementów, dany fragment tylko, czy nawet no, podłogiem chyba już nie będziemy ruszać.
Wytniemy, pomalujemy i dospawamy.
<laughs> Tutaj te nity, o których tyle żeśmy mówili, one są pozabezpieczane, wszystkie otwory, cały nit dookoła, także nic tutaj nie będzie miało prawa się popsuć. Strefy zgniotu <laughs> z dwóch stron, tak możesz, a nie, Sławek to zaślepił. Tutaj w tych profilach naszych, te, do których nie będziemy mieli dostępu, do tego akurat mamy dostęp, więc go zakonserwujemy, później jeszcze na koniec jakimś woskiem. Natomiast te profile, w tych profilach zrobimy otwory, w które później po konserwacji włożymy zatyczki.
Coś.
No mamy już takie, Marek tutaj ma to wszystko opanowane, także będzie ok. Całkiem fajnie to wygląda, zupełnie inaczej niż przedtem. Nie, panie Grześku?
Czarny szczupla.
<laughs> Lambo.
On jest chudy z tyłu całkowicie.
Na koniec jeszcze w poziomie, jak będziesz miał wszystko, to podłogę pod nogami i podłogę w bagażniku ładnie na płaskie płaszczyzny na Tylko te poziome, nie pionowe.
Na bogato.
Na bogato.
No na bogato. Wylej tak, żeby to wyglądało, bo w tej chwili ci się to zakurzy przy macie, to niezbyt atrakcyjnie wygląda, będzie taki szorstki papier w momencie, kiedy tam przylejesz, to
Finalnie będzie bardzo atrakcyjny.
finalnie będzie bardzo atrakcyjnie. Bardzo atrakcyjnie to dopiero będzie, jak to skończymy i poskładamy.
To już nie ja to będę robił.
Ale zanim to nastąpi, to
Po wakacjach?
bez siteczka, jeżeli ktoś by się akurat tutaj, ktoś by chciał zwrócić uwagę Łukaszowi, zrobił bez siteczka, to siteczko znajduje się w tym miejscu, także wszystkie.
Teraz już nie pokażemy, bo nie pokażemy.
Ej, ty, bo za próg będziemy znów wymieniać, już kiedyś to było. Żabę z przodu albo z tyłu. Lambo było wczoraj malowane, dzisiaj jest jeszcze mokre, trzeba je troszeczkę wysuszyć, także wjedziemy tutaj na godzinę z 70 stopni dostanie.
Do góry jeszcze, miśki.
Jeszcze trzeba wyżej. Mówicie, albo z przodu, albo tam trzeba wyżej. Dobra, tamtych kilku minut nie mogę niestety wysłać Robertowi, bo za dużo przekleństw było.
O! Wypikaj może.
Robert tutaj. Dobra, Łukasz, zamykaj drzwi. Wjechaliśmy Lambo do kabiny, dlatego że wczoraj było to malowane, ale niestety zima i temperatura po południu była niewystarczająca, żeby to wyschło. Z drugiej, zresztą no, poliuretany mają to do siebie, że one nie są najszybsze w schnięciu. Wygrzejemy go teraz w jakichś tam 60, może 70 stopniach z godzinkę i będziemy mogli montować zawieszenie już na spokojnie. Materiał był nieco dłuższy, Roberto, ale nie mogę Ci wysłać poprzednich minut, dlatego że słowa użyte w trakcie lokowania <laughs> auta w kabinie były na tyle niecenzuralne, że musiałbyś
Ojej, normalna mowa warsztatowa, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
samą muzykę byś musiał tylko tutaj
Trzeba zrobić 18+ i tyle.
<laughs> albo 18+, odcinek tylko powyżej lat 18. Dobra. Włączamy, grzejemy, suszymy.